Cześć, witajcie, z tej strony ponownie Anihilator, a to jest Minecraft. Prawdopodobnie ostatni odcinek tej serii, to chyba że się jednak uda. No ale smok obecny to nie jest ten sam to ten smok co kiedyś. Dobra, mamy przygotowanie, zanim w ogóle zaczniemy. To mi się na pewno nie przyda, żeby po prostu nie mieć zaśmieconego ekwipunku. To mi się nie przyda. Hmm, coś jeszcze? Dobra, to z wyrzucenia chyba będzie tyle. Teraz ja bym musiał to sobie jakoś poustawiać. To mi się nie przyda, więc leci tu. E, szklana butelka mi się przyda, łopata się mi nie przyda. Więc budowla budowlanych bloków mi się raczej przyda. E, oczy Endermana mi się przydadzą. Miecz mi się może przydać. Hmm. pięć i pół, piętnaście. Myślę, bo smoka raczej nie będę tym toporem bić. Z kolei Endermany to przyda się, żeby wydropiły trochę tych pereł. Nie wiem, czy osiem mi starczy, mam nadzieję, że tak. Żarcia starczy. Wodę, drugie wiadro by się przydało mieć pod ręką, nie powiem, że nie. No i hmm, jak tam wejdę, to chyba będę chciał sobie zrobić w ogóle nieskończone źródełko gdzieś. Bo to jest najlepiej to w ogóle całą wyspę byłoby zalać wodą. Żeby Endermany nam krzywdy nie robiły, ale to zajęłoby trochę za dużo czasu. Myślę, że jeden stack tego wystarczy. Dobra. Zrobi się jeszcze jeden slot w tym pasku na właśnie drugie wiadro wody i miałbym complete. Wiecie, jak zrobię achievement z smokiem, w sensie z oddechem smoka, to jest... Ee, gdzie to będzie? Nie ma jeszcze, muszę chyba iść do endu, żeby się pojawiły, co? Chyba tak to działało. Hmm. Myślę, że czy jedną butelkę wystarczy, że zrobię, potem schowam, ale... To też może ratować tam dupę, jak będziemy się wspinać, nie? Bo tam są przecież te zakratkowane jeszcze, nie? To może tam ratować dupę, bo ta jego mgła bije całkiem sporo na hardkorze, chyba sześć serduszek na, na sekundę, w sensie sześć H P na sekundę, czyli trzy serduszka. To jest naprawdę konkretny damage. Hmm. Chyba wszystko, no. To mi się nie przyda. Jeszcze mnie to modyfikować w takim razie. Dobra. Nie wiem, czy bez shaderów nie byłoby lepiej. I ze skarabem właśnie tutaj. Już na chyba przygotowany miałem to. Hmm. I co? Spróbujmy. Wyłączymy je. Idziemy tam bez shaderów. Z skarabem.
Powinno być w porządku. Tu jest raczej, chociaż bez shaderów jest no to, to że nic się nie stanie, jeśli to sobie włączę na wyżej. Zresztą widać nawet. No ładniej to wygląda bez shaderów, naprawdę tak. Bardziej adaptacyjnie to wygląda. Widział sam portal, no dobra. Trzy minuty. Raczej jestem gotowy, chociaż... Hmm, boję się tędy wchodzić. Przejdźmy się bezpiecznie tędy. Hmm, chyba powinno być w porządku z F P S-ami. Mam nadzieję, że mnie nie przycinało. Jak... Chociaż zatrzymałem się na chwilę, nie, nie mówiłem nic jak zaczytał. Dobra. Hmm, teraz tak, dwie opcje patrzenia, w dół albo w górę. Nigdy przed siebie. Dobra, a, też, że widoczny chyba... Nie wiem, czy z shaderami jednak nie byłoby lepiej, bo widoczność w górze jest tragiczna. A, dobra, spróbujmy zastrzelić. Oj. O, nice. Na to trzeba uważać, tego się od razu odsuwamy. Mm, tak, zróbmy sobie to źródełko wody. Tak gdyby endermany się miały na mnie wkurzać od razu od samego początku. Niepokoi mnie to, bo to jest cholernie ciemno. Ja też nic nie, nie widzę tego smoka, tak jak samo jak wy, spoko. Okej. Mm. Okej. Okay. Nieskończone źródełko wody mamy. Teraz tak, trzeba to wyeliminować. I powiedzieć trudniej zrobić. Nice. Dwa mamy. Po kolei w sumie trzeba było nimi się zająć. O, trafiłem. Eee, jest od tego, tam jeszcze są. Ja też nic nie widzę, spokojnie. Też mam taką samą wizję. Nie widać tam nic, nie? Nie, za cholerę. Hmm. Nie wiem, czy tego oddechu smoka już nie zbierać. No właśnie. Hmm. Nie widać tych wież, naprawdę, nie widać ich. Jest tak ciemno. Wydawało mi się, że to, to zawsze było jaśniejsze. Może powinienem się wpiąć na którąś z tych wież. O, okej, dobra, tam widzę. I z wieży strzelać po prostu. No coś nie ląduje, nie wiem czemu.
Okej. Zapełnijmy to, żeby już sobie zrobić miejsce po prostu. Chyba tu są dwie klatki. Nie wiem, czy przejście poddanie się to jest na tym etapie dobry pomysł. Nie widzę smoka, to mnie bardzo niepokoi. Autentycznie go nie widzę. Słyszę, o, dobra, jest nade mną. Tam jest jeszcze. On chyba ląduje, co? Chyba tak. Co on robi? Ziewa już. Tak szybciej. Mi się przemieści, bo jak on mi o, ma od razu szarżę wyrąbać we mnie, to nie ma to sensu. Mam strzał? No, strzał to raczej będę mieć pełno. Hmm. Nie wiem, trzeba te klatki zniszczyć, bo to nie ma sensu chyba za bardzo, jeżeli się... Okej, okay, leci sobie tam. Oła. A gdzie ten Enderman na niego się zagrował, nie na mnie. Dobra. A. Tu jest zdjęta, okej. Nie wiem, ten komentarz nie jest raczej zbyt dobry, wiem o tym. Ale się staram skupić. Znaczy lepiej jak w ogóle przymknę całkowicie. Um, zróbmy tak. Nie, to nie ma sensu, bo to leci gdzie tam się chce. O, w ten sposób. Wypadek, gdybym miał spaść. Tak. Ja jeszcze smoka namierzę, zanim zacznę się wspinać. Oczywiście, że go nie ma nigdzie. A zwiększyłem render distance. Nawet go teraz nie słyszę. Być może wyleciał poza zasięg i się przestał ruszać. Poza zasięg rysowania. Tak też się czasem zdarza. A... Chyba ląduje, co? On będzie lądować. Jest mój, moja podmiłem wody. Trzeba to zrobić. Okej. Nice. Druga klatka była tu, była dosyć nisko, no dobra. Ja mimo wszystko też bym chyba poczekał na to, aż on wyląduje jeszcze raz. Przygotujmy sobie to miejsce, żeby ta woda się jakoś dobrze rozlała, bo ona... Okej, okay, nawet nie trzeba. No nie zawsze się tak dobrze rozlewa. Dobra, smok muszę namierzyć, tam jest. I pilnujemy go może przez chwilę po prostu. I poczekam, aż wyląduje. Jeszcze mogę te zebrać miętówki. To jeszcze dwie, trzy dwie. Nie zgubiłem przez to smoka, ale na szczęście są kolejne miętówki.
Co to za odgłos? Nie wiem, dziwny ambient, zgubiłem smoka. Okej, jest. No to póki te to jeszcze jakoś go widać, ale później to będzie ciężko go dostrzec w ogóle. O! No właśnie, zobaczcie, jak to bije mocno. Eee, mam slota wolnego. Okej, okay, wylądował. Ta chyba była niższa, nie? Oby. Okej, dobra. O kurwa! To, żem se skoczył. Okej. Dobrze, że mam Feather Fallings. To się mogło skończyć o wiele, wiele gorzej. Dobra, teraz musimy próbować dostrzec, um, gdzie jeszcze zostały. Tam na pewno jest jeden. Nadal jest. Wyżej. Nice. Ja też nic nie widzę, spokojnie, tam jest. Nice. To w ogóle strzelił. Gdzie jeszcze się leczy? Tam cały czas jest coś. Nie wiem, czy to za wysoko było, czy za nisko? To za wysoko. To za... Nice, dobra. Tu jeszcze jest. Chyba będzie ostatni, nie? Mogłem zostawić chyba te shadery, bo to naprawdę jest tragiczne. To jest chyba ostatni. Wyżej. Nie możliwe, że z innego miejsca trzeba mnie w ogóle to robić. No wiem, dobra. Gdzie jest smok? Dobra. Coś go jeszcze leczy. Nie wydaje mi się, on ląduje. On ląduje, to możemy go chyba jeszcze obić. A, już się chyba nie zdążę, co? O, zdążyłem jeszcze raz wkleić. No i tak. W momencie, w którym on wyląduje, możemy go obijać. Aczkolwiek istnieje ryzyko, że się w naszą stronę obróci. I po pierwsze, że ziewnie, a po drugie, że nas odepchnie. Tego byśmy bardzo nie chcieli, bo jak nas odepchnie, to może nas wypierdzielić w kosmos na taką wysokość, że nawet perła nic nie da. Wystrzelona bardzo szybko. Generalnie będzie zgon. A z kolei ja nie jestem zbyt dobry w robieniem... No szczerze, nawet nie tyle, co nie jestem dobry, jestem tragiczny w robieniu tego bucket, że się spada i wylewa się pod siebie wodę. Tym bardziej, że w Minecrafta intensywnie grałem mniej więcej, może inaczej, zakończyłem granie intensywne w Minecrafta mniej więcej w roku dwa tysiące szesnastym, może siedemnastym, a później to jest sporadycznie, nawet czasem tylko na kreatywie. E, więc no nie mam w ogóle w tym prawy, wprawy, więc wolę na bezpiecznie z samego łuku zabijemy.
Damage mamy niezły. On ma chyba sto hapca łącznie. On tylko trzeba trafić. Raz, że widoczność słaba, dwa, że on tak zakręca dosyć specyficznie. To ciężko nawet wyczuć. Nie wiem, czy to jest jakoś tak A I robione, że wykrywa, gdzie celujemy. No jak będzie tak latał, to możemy grać. Najgorzej jakiegoś Endermana, jak sobie trafimy i się w miarę szybko nie zorientujemy. Enderman w sumie to będzie klepał większy damage od niego. No chyba, że on wypierdzieli nas kosa, to o czym mówiłem. Bo to cały czas może zrobić, nawet zwykłą szarżą. To jest... Czemu strzała spada centralnie na mnie przed chwilą? Niepokoją mnie te teleporty zawsze. Mam zawsze takie dziwne przeświadczenie, że te Endermany mogą mnie wtedy gonić. Pomimo tego, że wiem, że on też się rani i też są na niego wtedy złe. Hmm. Najtrudniejsze mam za sobą, czyli niszczenie tych e, postumentów, tak to by nazwać chyba? Hmm. To jest kurde no. Nie mogę go trafić. A, lipa. Strzały. O, proszę już. No nie najlepiej z tą celnością, ale powinno starczyć mi ich, no. Dlaczego one jak spadną na ziemię, to przecież mogę je pozbierać. Dobra. Tylko wystartuję, no to go trzepniemy. Nie będę ryzykował z podchodzeniem do niego, to się może źle skończyć. Wiem, że się da, wiem, da się go obijać, ale na bezpiecznie zagram. A ja myślałem, że to już jest taki... Ja chyba mrugnąłem i coś mi się wydało. Długo siedzi na tym. Okej. Nice. Ale damage jest naprawdę konkretny, w sensie... Jak mówiłem, Witcher ma chyba dwieście H P, a Smok ma sto, więc... W sumie Witchera, Witchera nie, Withera się ciężej zabija niż Smoka. Zresztą ogólnie Wither jest moim zdaniem trudniejszym od niego. Zresztą nie bez powodu zazwyczaj najpierw idzie na Smoka, dopiero potem na Withera. Ledwo go widać, naprawdę. Teraz go w ogóle nie widzę. Straciłem go z oczu. O, jest. Ja mogłem chyba zostawić te shadery.
No trochę to potrwa. Myślę, że co najmniej z dziesięć minut jeszcze się z nim pobawimy. Zbliżamy się, żeby się w naszą stronę nie obrócił od razu. Żeby w naszą stronę nie wystartował szarżą. To chodzi. Ej. A, przecież no. Dziadostwo. Jak to wymyślę mu te patterny od latania, ale są tragiczne. W sensie, no, są bardzo dobre, bo ciężko go trafić. Tragiczne, no bo ciężko to się robi dla gracza. Myślałem, że nawet trafiłem coś takiego. Mm. No nie. Też czuję, że ja go będę trafiał głównie właśnie jakby nie startował z tego, więc to potrwa. Żebym coś widział. Patrzcie, zakręcił za strzał, no co za dziadostwo. Jakby nie widziałem, się pojawił znikąd mi. Budujesz już? Chyba nie. Nice. No i tyle, że tutaj nie ma jako tako dziur w terenie, tak jak to jest w Netherze. Nice. To już nie trafi. No, pół mu już zbiłem, więc no. Tragedii nie ma. Gdzieś jesteśmy. Chyba ląduje, co? A jak debil nie mogę traf trafić. No traf go rzecz, no. Co za... Nie wiem, czy jestem upośledzony, czy jak? Naprawdę, on się tak, kurde, wierci przy tym lądowaniu, że nie da się trafić tego, no.
Ech. No dawaj. Startuj, startuj. Jezus Maria, już myślałem, że tego nie trafię. Nice, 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 nice. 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 Lecimy. Ale combo. A, myślałem, że też trafi. A tak skręcił się, jakby miał trafić. Już ląduje. Nie zdążyłem niestety chyba. O, nawet. O. Poprzednim razem ani jednej mi się udało wkleić, jak lądowała, więc nie, nie ma tragedii. Ej, nie, nie było to bo to bardzo, bardzo dobre combo. Jeszcze jedno takie combo i w sumie po nim. Tak teraz myślę. To się może udać, nawet jednej pery póki co nie musiałem zużyć. Na szczęście nie spychał mnie, jak się budowałem na te, na te wieże. Chociaż nie, no raz mnie zepchnął przy schodzeniu. W zasadzie to sam w niego skoczyłem. Dobrze, że Enderman póki co żaden się nie zagrował na mnie. Tak jak mówiłem, on w sumie groźniejszy od niego są, jeśli chodzi o damage dealing. Jeszcze zrobiłem sobie źródełko wody i mam też cały czas ją przy sobie, więc takie zabezpieczenie przed nimi mam w razie czego. Bo Endermany nie mogą chodzić po wodzie. Trzymać teraz tego nie mogę. Gdzie, że mnie słychać. Może mnie być nie słychać teraz. Dodam napisy w takim wypadku. Chyba. Hmm. Ta strzała, co był z opóźnieniem, w ogóle spadła. Dziwnie te strzały latają. Mam wrażenie, że on jakoś odbija tam w locie jeszcze. Okej, ląduje. Oj. Trzeba uważać, bo on jednak mimo wszystko z tego oddechu klepie. Całkiem konkretny damage. Oj. A co zrobił tutaj, widzę osłonę? Okej, już mi zniknęła ta osłona. No dawaj, startuj, startuj.
A, nie wykorzystałem tego. Mm. Nie no, no trafić. Nie wiem, czy to życie mu spadło. Nie, nie słyszałem odgłosu trafienia, właśnie o tego. Więc myślę, że nie trafiłem wtedy. Już ląduję. To się może dla niego bardzo źle skończyć. Okej, na strzał został. Zaryzykowałem. Bardzo mi niepokoi, że teleportacja od Endermanów, naprawdę. No, dawaj, mordo. To jest ostatni strzał. I mamy to. Tego się już nie da spierdolić, naprawdę. Shaderów nie włączam, bo mi się glitchują coś, jak jestem w endzie albo w netherze. Jak ja załączam, nie mając wcześniej włączonych, albo jak wyłączam grę będąc w netherze na przykład, to one tak są super czarne i jak je wyłączę, to też mam dalej czarny ekran i no wolę tego teraz nie robić, żeby mi się nic nie spieprzyło. Jeszcze żyję. Już nie żyję. Nice. Mamy to. Mamy to. Gdzie zaznacza, że seria dalej jest. Który poziom miałem H piętnaście. Tak mi się chyba coś przypomina. O no, no, daj jeszcze trochę, jeszcze trochę. Mamy nasz portal. Elegancko. No i nice. Tu jeszcze coś leży chyba. Nie, wydawało mi się, że to był exp. Eee... Teraz tak. Tutaj jeszcze nie idziemy. To sobie zostawiamy na kiedy indziej. Shulkery poczekają. Co bym chciał teraz zrobić? Myślę, że pofarmić troszeczkę perełek. Wiem, że tak trochę na odcinku kijowo. A przy okazji sobie o czymś pogadamy. Tak na szybko. Hmm. O czym na przykład? Na przykład o tym, co się będzie działo, działo dalej teraz z Minecraftem.
Hmm, bo tak jak mówiłem, gram na hardkorze, więc seria kończy się, gdy umieram. Ale jak widać, przeżyłem. Zatem myślę, że możemy nagiąć teraz, od teraz trochę reguły, bo mamy ten pierwszy jakby kamień milowy zaliczony, jakim było pokonanie smoka. Za tym kamieniem milowym moim zdaniem jest zrobienie wszystkich achievementów. No ale ta seria, że tak powiem, dosyć mocno jest, no tak trochę, no speedrunowa to może przesadzone, no bo szybko to mi przecież nie idzie. No ale jednak staram się jednak skupiać na tym, żeby tę grę przejść, a nie jeżeli żeby tam jakieś, wiecie, budować i tak dalej. Ja bym chciał trochę nagiąć, zanim sobie zaczniemy faktycznie skupiać w stu procentach na wykonaniu wszystkich achievementów, to przede wszystkim skupimy się na najpierw na jakimś może budowaniu, jakimś rozbudowaniu tamtej e, mojej okolicy, jakieś domki porobimy sobie, jakieś może pixel arta, chociaż do tego najpierw bym musiał zrobić farmę wełny, ale to też są takie rzeczy, które no nie wymagają, że tak powiem, od achievementów. No tyle pereł mi chyba wystarczy, no bez przesady. Tych ender chestów chyba nie będę robił zbyt dużo. Eee. Jest. Tu jest. No właśnie, to co zrobimy kiedy pójdzie, to nie mam tłoka, to nie mogę teraz tego zrobić. Tego też nie mogę teraz zrobić. Po co w sumie sobie jajo zbierać, jak tylko jest do przyzwania w sumie. Czy czegoś jeszcze nie sądzę. A, tego pewnie będziemy szukać parę godzin. Dobra. Mhm. Let's go. W łóżku czy gdzie mnie zrespi? Napisy. Czy mogę je skipnąć? To się właśnie nie dało. Okej, zrespiło mnie w łóżku. A, to się od razu prześpimy może. Okej. To tak. Co się będzie działo przed następnym odcinkiem? Myślę, że sobie wyrównam ten teren. Może nie wszystko, ale zdecydowaną większość wypłaszczę. Yy, załatam dziury. Być może zjedę do kopalni szukać diamentów. Dlatego, że mam od cholery expa i chciałbym go na, na coś wykorzystać, a najlepiej by było po prostu na enchanty. Ewentualnie książki jeszcze mogę. To nie jest głupie. Także trochę będę teraz robił poza wizją, już faktycznie, bo mówię, ten, to co chciałem zrobić, czyli zabić smoka, udało się. Reszta, że tak powiem, moim zdaniem nie musi być na wizji, w sensie to, co chciałem zrobić, jest już zrobione i jeżeli zginę poza wizją i w, to, w ten sposób zakończy się seria, to to jest dla mnie akceptowalne. To jest dla mnie akceptowalne. A, no bo już smoka zabiłem, czyli główny cel został osiągnięty.
Zrobienie achievementów nie jest dla mnie aż tak istotne. Tym się możemy zająć na przykład, jak będzie ten, jeżeli mi się oczywiście nie uda tego zrobić. To tym się możemy spokojnie zająć, jak wyjdzie już ten update, to jest chyba Cliffs and Caves, coś takiego. Aczkolwiek z tego co wiem, pierwsza część tego update'a wychodzi w, gdzieś w to lato, a drugie pod koniec tego roku. I myślę, że niezależnie od tego, kiedy skończy ta seria, to, nie, to ja raczej dopiero zacznę ten update nagrywać dopiero jak będzie faktyczna końcowa wersja wydana, czyli no gdzieś w grudniu, ewentualnie nawet w styczniu przyszłego roku. Zależnie od tego, kiedy to wyjdzie, bo myślę, że w pierwszej połowie nie ma serii co nagrywać, tym bardziej, bo w pierwszej w sumie tylko generator nowy się dodaje, a w drugiej już faktycznie nowe moby, bloki i tak dalej. Nie wiem, czy ametysty w ogóle są w tej obecnej wersji. Wiem, że mają być, a... ale nie wiem, czy już są. Chyba nie ma ich jeszcze, więc... Hmm. Więc myślę, że nie śpieszy mi się z nagrywaniem, nagrywaniem właśnie tej najnowszej wersji, jak ona już wyjdzie w to lato. Czekamy sobie z serią ponowną z Minecrafta na nowym świecie, aż wyjdzie właśnie końcowy update tych Cliffs and Mind, chyba, nie wiem, nie pamiętam. Na co? Więc to było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Wtedy, jak mówię, trochę to już sobie porobię poza wizją. Być może zgarnę parę owiec, żeby rozpocząć farmę e, wełny. No, chcę robić jakieś pixel arty, no to na pewno potrzebuję od cholery tej wełny. A w tym odcinku to, to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie.